Witam wszystkich. Mówi jasnowidz Oskar. Dzisiaj mówimy sobie na temat pogody, przyszłość Polski, temperatury, czy będzie cieplej, czy może będzie zimno, może będzie zima, czy będzie dużo wody. Na pewno w Atlantyku będzie dużo wody. Natomiast w Polsce przyszłość jest taka, że będzie coraz mniej wody i wyschną wszystkie rzeki. Jest już teraz susza. A będzie pustynna susza, będzie afrykańska susza, będzie dupa zimna. Polacy albo Polska nie poradzi sobie z tym, co będzie. Nie ma logistyki. Tak analizowałem sobie przed filmem na bazie jasnowidzenia, jak to będzie. Tak to będzie. Będzie tak jak w Hiszpanii, że będą transporty wody, bo w niektórych rejonach kraju nie ma w ogóle wody. Tak będzie w Polsce. W Indiach jest tragedia. Zobaczcie sobie. Ja to mówiłem już 5 czy 6 lat temu. Ten film jest. Możecie sobie go obejrzeć, że ja nie zmyślam. Będzie jeszcze gorzej. Jeśli ktoś uważa, że będzie lepiej, to na pewno tego nie dożyje. Będzie tylko niestety gorzej. Wysuszymy się tutaj. U mnie będą tłumy ludzi, będą ludzie szukać ratunku. Ja oczywiście tradycyjny wstęp, zajmuję się uzdrawianiem i jasnowidzeniem. Wszystko, co mówię, mówię na bazie jasnowidzenia i na bazie mojej intuicji. Będzie gigantyczna susza, która jeśli popatrzymy to za 5 lat, no to dzisiaj to jest zimno, a już jest gorąco. Zdechniemy tu, kurczę, blade. No i tyle w temacie. Ja się zajmuję uzdrawianiem, jasnowidzeniem. Jeśli masz temat do rozgryzienia, jeśli chcesz jakieś uzdrawianie, no to przygotuj się finansowo oczywiście i dzwonisz do mnie. Zapraszam, mówił jasnowidz Oskar. Co jeszcze mogę dodać na koniec filmu? No, że będzie źle. Wyschną wszystkie rzeki, strumienie, stawy, jeziorka. Będzie bardzo źle. Do usłyszenia, mówił z Wrocławia jasnowidz Oskar.